Nawet jak już, wie pan, stary koń 16-17-letni, jak wyrósł, to on ciągle jest dzieckiem, prawda? Zwłaszcza chłopcy, więc to mówię z własnego doświadczenia, że Pan Bóg strzegł, tak, anioł stróż osiwiał, ale młodych ludzi trzeba ratować przed nimi samymi. Więc każda forma agitacji do zachowań niesłużących zdrowiu fizycznemu, psychicznemu, każda taka forma agitacji nakierowanej na nieletnich powinna być surowo, uwaga, karana. Dlaczego? Dlatego, że to jest ingerencja w proces wychowawczy i to jest ni mniej, ni więcej naruszenie praw rodzicielskich. Jeżeli się ojciec z synem dorastającym, wie pan, zechce napić i zaproponuje kielicha, tak, z okazji nie wiem jakiej, to mnie nic do tego. To mnie nic do tego, tak? Jak ojciec uważa, że to jest dobra okazja i pić też trzeba umieć, prawda? I chyba lepiej się uczyć konsumpcji z własnym starym niż z cudzymi, byle gdzie, prawda? Więc prawa rodzicielskie.